Witam Państwa, a dzisiaj wezmę na celownik to akwarium obok drzwi. Po pierwsze akwarium, jak się wchodzi do mnie. I taka sprawa. Filtr już całkowicie prawie stanął. Ledwo co ciurkocze. Ledwo co jest przepływ wody. Mam takie roślinki bardziej cieniolubne, wolno rosnące, anubias, kryptokoryna, coś tam. No tam takimi roślinami nie trzeba się zajmować, wystarczy je gdzieś przyczepić i tyle. A tutaj dostałem od Krzywojapego, kurde, mega samca moskiewskiego i mega takiego. No piękna sztuka, prawda? Dlatego osobno one są. No i tak, no to z 70 samiczkę wyjąłem. To jest stary szczep moich rybek, już jedna z nielicznych. One mają asymetryczne te ogonki, takie trójkątne, na górze więcej, na dole mniej tego ogonka, ale mają duże miotły. To jest fajne. Ona jest praktycznie odbarwiona, ale widać, że jest cała szara, ciemna. Także myślę, że z tym moskiewskim może się skumać. No z tym też mogłaby, kurde, mać. No i jeszcze idę odłowię parę młodych samic, bo stare, te wielkie, to co będę tu wrzucać, nie ma sensu. Trzeba trochę zaryzykować, że tu samica przestraszyła samca. Bardzo spokojnie z tym akwarium. Ale to chyba dobrze nie rokuje dla tych. To nie służy gupikom, chociaż może w takim małym natężeniu, jak jest 3 rybki na całe akwarium, to jest ze 30 litrów, to one się nie duszą, bo często jest tak, że jak jest mało napowietrzania, dużo ryb, to te gupiki padają jak wściekłe, kurde. Chyba to jednak to natężenie w tlen jest bardzo ważne, nie chodzi o nurt. Chociaż nurt jest zdrowy dla nich, bo one wtedy płyną sobie pod nurt i ćwiczą płetwy i mięśnie. Takie jest moje zdanie z obserwacji własnych. Nie szczególnie czytałem na ten temat akurat. Tutaj też mam, występują świderki, występują, bo tu jest dużo muszli po nich, ale wiem, że żywe również występują. Jakimś cudem w końcu udało mi się tutaj zahodować świderki, a podejść pod to było kilka. No dobra, to taki będzie przeglądzik tego akwarium. Dzięki za oglądanie i cześć.